Witajcie. Dzisiaj zaprezentujemy Wam Cold Weather Menu 10 amerykańskiej armii. Arktyczna racja z jajeczkami, jajecznicą w stylu dzikiego zachodu z serem. Więc przejdziemy do otwarcia.
To jest dobowa, czy to jest jedna?
U Amerykanów nie ma, kochanie, dobowych racji, tylko są jednoposiłkowe, tak zwane 8-godzinne.
Aha. Dobra.
Cheddar cheese, czyli to są takie krakersiki w serze cheddar. Tu mamy chocolate sport bar, czyli czekolada. Granola with milk i blueberries. To jest taka mieszanka liofilizowana. Dalej, co tutaj mamy? Napój pomarańczowy, kakao i nasza jajecznica skompresowana i, jakby to powiedzieć, wyssana próżniowo, żeby się tam nic nie spsuło. Dobra, przejdziemy do działania. Zacznie syczeć.
No, coś cykło.
Najpierw pokażemy tak. Jak widać, są duże kawałki.
Trochę niżej. Co to tam jest?
Wszystko. <laughs> I sobie zalewamy nie wrzątkiem, a gorącą wodą.
A do tego.
Tak.
Okej.
I jeszcze troszeczkę.
Jest gdzieś linia.
Nie ma.
Poziom wody.
Tu akurat wszystko się robi na oko.
Mhm.
Jeszcze sobie wymieszamy i wrócimy do Was, jak już to będzie gotowe. Witamy z powrotem. Jedzonko już praktycznie gotowe. Ciepłe w ciul.
Nie za dużo troszkę wody?
Nie, kochanie.
Nie? Tak? Dobrze.
Tu mamy już jajeczniczkę. O, tu jeszcze zostało. W jajeczniczce macie paprykę, mięsko, jakieś małe kabanosiki, niby szynka.
<laughs> Niby.
Zanim przejdziemy do dania, tu macie po kolei czekoladkę, nasze, jak to się ładnie nazywało po ich niemu, cheddar cheese. To takie tak jakby paluszki.
Biskuit.
A tu mamy jednak płatki śniadaniowe z mlekiem, czyli wystarczy zalać sobie po prostu wrzątkiem i zrobi się z tego papka dla dzieciaczka.
To ja chcę.
To jest tak. Tutaj op, op, op. Dla odmiany pierwszy skosztuję.
Jest. Jak?
Normalnie jajka.
<laughs> Serio?
Teraz lecimy do kamerzystki.
Ej no. Ale dziwne. <laughs>
<laughs> No, czyli jajeczka są dosyć fajne, smaczne. Poczekam, aż jeszcze trochę tej wody się wchłonie. To są racje dostosowane do minusowych temperatur, że powinny w skrajnych warunkach dać nam bardzo szybko duży zastrzyk energetyczny. Tu teraz zrobimy tak. Proszę. To sobie opaska zjem.
Mięciutkie.
I pokażę przy okazji, co się znajduje tutaj. A, to już wiem, dlaczego te jajeczka nie są takie, jakbym chciał.
Tabasco.
Tabasco, ale niestety nie dodam, bo to potrzeba do innej racji. Tradycyjnie chusteczko, papier toaletowy, cukier, zapałeczki, chciałem powiedzieć spiczki, chusteczka nawilżana. Oczywiście, że jak to się fajnie nazywa ta pianka do mleka? Nie, to się inaczej nazywa.
Pianka do kawy?
Mam dziury.
Nie zagęszczać.
No, zagęszczacz. I kawa Diario Instant. A bym zapomniał o najważniejszym.
Guma.
Guma cynamonowa i łyżeczka.
Tak? Ojej.
Więc fajna racja. Ona ma praktycznie termin przydatności 60 lat. Tu nie ma prawa się nic popsuć, bo to jest tak to zrobione. Pozdrawiamy Was serdecznie.
Tak przy okazji stwierdziliśmy, że kamerzystka jednak nie chce jeść jajeczek, to zrobiliśmy
To mleko.
musli z gumi jagodami i inne takie. Pokażę to bliżej, jak to wygląda.
O.
O. To jest takie pożywne coś. To by było na tyle. Pozdrawiamy Was, trzymajcie się.